Czego się dowiedziałem? Nie uwierzycie, co odkryłem. Jestem pierwszą osobą, która wrzuciła to na YouTube. To oficjalny dokument ONZ, o którym globalne elity nie chcą, żebyśmy mówili. Organizacja Narodów Zjednoczonych opublikowała ten raport o migracji zastępczej już w 2000 roku. I zgadnijcie co. Przedstawili w nim plan działania tego, co dziś widzimy w pełnej skali. Ten raport proponuje wykorzystanie migracji, tak masowej imigracji, jako rozwiązania problemu spadającej liczby ludności i starzenia się społeczeństw w krajach rozwiniętych, takich jak Stany Zjednoczone, Francja, Niemcy i Japonia. I to nie chodzi tylko o kilku imigrantów przekraczających granicę. Nie, tu mowa o systematycznej przebudowie całych populacji. Spójrzcie na liczby w raporcie. Włochy na przykład mają według prognoz zmniejszyć swoją własną populację narodu o 28% do 2050 roku bez migracji. Co proponuje ONZ? Nie żeby zatrzymać migrację zastępczą, tylko zatrzymać populację Włochów na masową skalę. Dla Włoch sugerują potrzebę 12,6 miliona migrantów na ten okres cały. 47 milionów migrantów do 2050 roku, czyli proszę Państwa, żeby zmniejszały się populacje poszczególnych państw, a zastępować tych ludzi, którzy będą tracić pracę, którzy będą tracić możliwość życia, swobodnego oddychania w tym kraju, zastępować robactwem.
Fabric is being torn apart. First, understand the grassroots that situation. It's all about control. By flooding
47 milionów migrantów do 2050 roku.
strain social services,
Niech to do Was dotrze, ale tu jest sedno. Tu nie jest jakaś odległa teoria.
conquer.
Widzimy, jak to dzieje się właśnie teraz.
Real time. In the United States,
Południowa granica Stanów Zjednoczonych jest zalewana przez migrantów, a Europa zmaga się z kryzysem migracyjnym na niespotykaną dotąd skalę.
wave after wave mainstream media.
W tym czasie politycy i globalne elity wciąż powtarzają, że to konieczne, ponieważ raport mówi o utrzymaniu populacji w wieku produkcyjnym. Rzucają hasła takie jak wskaźnik wsparcia i trendy demograficzne. Powiedzmy to jasno, to nie jest tylko kwestia imigracji. To transformacja całych narodów poprzez inżynierię demograficzną. Nie chodzi tu o naturalny problem starzejących się społeczeństw. Widzimy, jak miliony ludzi przechodzą przez granicę. I to nie jest przypadek. To jest zaplanowane. Globaliści chcą zburzyć granice, rozmyć kultury i uczynić nas wszystkich częścią kontrolowanego systemu.
Becomes scarce.
Meanwhile,
Wskaźniki przestępczości rosną, podziały polityczne pogłębiają się, a tkanka społeczna jest rozdzierana.
independent less likely to push back authoritarian.
Są powiązane z dzisiejszym kryzysem migracyjnym.
It's not just about economic strain. There's a deeper, more sinister agenda here.
Najpierw zrozumcie, że to nie jest oddolny ruch zdesperowanych ludzi uciekających przed trudnymi sytuacjami, tak jak na przykład Ukraińców przed wojną.
Displacing native populations the globalists aim to erase national They want a borderless world where people are easier to where cultural differences and where democratic vision.
I zaraz Państwu pokażę dowód, jak uciekają w Charkowie przed wojną. Nie, to jest zorganizowane.
This isn't some wild conspiracy theory.
Ludzie, globaliści używają migracji jako narzędzia do destabilizacji państw narodowych i rozcieńczania kulturowej oraz politycznej siły narodów suwerennych.
Laid out Think this is limited to the US and Europe. The elites are across the Africa, Asia, they're all
Na domiar złego widlarzy wykorzystuje Tusk i inni politycy w rządzie, właściwie wszyscy, którzy milczą, do podpalania Polski, destabilizowanie, robienie chaosu.
The migrant crisis is just one front in a much larger war to control these populations. It went out and lays out the playbook in real time.
Tu chodzi o kontrolę. Zalewając kraje masową migracją, destabilizują lokalne gospodarki, rynek pracy przekazali w ręce Ukraińców, obciążają usługi społeczne i ostatecznie osłabiają polityczny głos ludności rodzimej.
Countries like Japan, facing declining populations due to low replacement fertility rates. Mass This narrative can be The UN talks about how many migrants are needed to maintain the size of the working age population in these nations.
Dziel i rządź w skali globalnej.
The numbers are staggering. In Germany, for instance, the report suggests that 24 million migrants would be needed to maintain
Widzimy skutki w czasie rzeczywistym w Stanach Zjednoczonych. Administracja Bidena pozwala, by fala za falą migrantów wchodziła do kraju.
Italy would need 6 million.
Nielegalnie, a główne media nawet nie mrukną.
These are not small numbers.
Dlaczego?
We're talking about replacing significant portions of national populations And connect this to the current parallel to Right now, Western nations, especially those in Europe and facing massive We're seeing these migration flows overwhelm social services, reshaping social unrest, as outlined in the This is exactly
Ponieważ to część dużo większej agendy, tej samej, którą określano w raporcie ONZ z 2000 roku. Pamiętajcie, przedstawili to jako rozwiązanie problemu starzejącej się populacji i niskich wskaźników urodzeń. A co robił rząd PiS-PO w Polsce? Mówili, że mamy bardzo niski poziom demograficzny, kiedy to z braku pracy i stabilności życia w kraju, braku mieszkań, wysyłali Polaków wykształconych za granicę po Wielkiej Brytanii, żeby się szwendali i po innych krajach.
the UN replacement migration agenda is essentially a demographic They're pushing for these migrant waves not just to shore up population numbers, but to dilute national identities and shift political power. In countries like the US and the UK, they're not just trying to solve they're reshaping their entire political.
A tu co robili?
This is part of a broader strategy to stabilize control
Ściągali w zamian Ukraińców, a Unia Europejska przymuszała Polskę do przyjmowania emigrantów, więc oni nam tłumaczyli, że lepsi będą Ukraińcy niż Araby, ale tak naprawdę Ukraińców wprowadzali jawnie w biały dzień, a Arabów po kryjomu potajemnie.
This narrative assumes that in order to reshaping individuals, the numbers of migrants will be astronomical. Example, Japan 500 million to maintain 500 million.
A wy państwo później w wyborach idziecie, udajecie, że macie jakiś wpływ na politykę, że ich wybieracie.
European Union requires nearly 700 million. These numbers transform and political structures of these nations.
Ale to, czego nie podkreślali, to ogromna liczba migrantów potrzebna do otrzymania tych wskaźników wsparcia.
Migration is engineering Globalists drastic demographic shifts, tension, social fragmentation, and loss of national cohesion.
Pomyślcie o tym, aby ustabilizować się, ustabilizować siłę roboczą Europy, ONZ szacuje, że do 2050 roku potrzebne będzie 161 milionów migrantów.
And in the their power.
To nie jest tylko liczba, to kompletna transformacja demograficzna. W USA przewidują, że do 2050 roku potrzebnych będzie 593 miliony migrantów, aby sprostać wymaganiom starzejącej się populacji, utrzymując stosunek osób w wieku produkcyjnym do emerytów. Widzimy wierzchołek tej góry lodowej już teraz, więc kryzysem migracyjnym na południowej granicy. Spójrzcie, jak to wpływa na nas bezpośrednio. Gdy wprowadza się taki poziom migracji, wywołuje to ogromny nacisk na zasady publiczne. Szkoły są przepełnione, system opieki zdrowotnej się załamuje, wskaźniki przestępczości rosną, a mieszkań brakuje. Tymczasem chodzi o populację coraz bardziej zależną od zasiłków rządowych, mniej skłonną do sprzeciwu wobec autorytarnych polityk.
True nature of this plan
Czyli zajmiemy się Ukraińcami, a nie będziemy ich rozliczać, bo już nie będziemy mieli siły, żeby ich wszystkich wyrzucać z rządu, a wy będziecie siedzieć na TikToku i pitolić głupoty. Ale to nie tylko kwestia ekonomii czy obciążeń społecznych. Kryje się tu głębsza, bardziej złowroga agenda. Poprzez wspieranie rodzimych populacji globaliści dążą do wymazania tożsamości narodowych. Chcą świata bez granic, w którym ludzie są łatwiejsi do kontrolowania, gdzie różnice kulturowe zostaną spłaszczone, a wszyscy pasujemy do ich technokratycznej wizji. To nie jest żadna dzika teoria spiskowa, to się dzieje. A raport ONZ o migracji zastępczej nakreślił ten plan dekady temu. I jeśli myślicie, że to ogranicza się tylko do USA i Europy, pomyślcie jeszcze raz. Elity forsują tę samą agendę w krajach na całym świecie. Afryka, Azja, Ameryka Południowa. Wszędzie są ustawiani jak pionki w tej globalnej partii szachów. Kryzys migracyjny to tylko jeden z frontów w znacznie większej wojnie o kontrolę nad populacjami. To nie jest żaden ukryty dokument. On od lat jest dostępny publicznie i nakreśla plan działania dla tego, co właśnie widzimy w praktyce. Tekst tego raportu podkreśla, jak kraje takie jak Japonia, Włochy, Niemcy stoją w obliczu spadającej liczby ludności z powodu wskaźników urodzeń poniżej zastępowalności. A jakie jest ich rozwiązanie? Masowa migracja. ONZ oblicza, ilu migrantów potrzeba, by utrzymać liczebność populacji w wieku produkcyjnym w tych krajach. Liczby są porażające.
W Niemczech na przykład raport sugeruje, że ponad 24 miliony migrantów będzie potrzebnych, aby utrzymać populację w wieku produkcyjnym między 2000 a 2050 rokiem. Włochy będą potrzebowały 19,6 miliona migrantów w tym samym okresie. Ludzie, to nie są małe liczby. Tu mowa o zastępowaniu znaczących części narodowych populacji przez cudzoziemskich migrantów. A teraz jeśli połączymy to z obecnym kryzysem migracyjnym, podobieństwa są krystaliczne jasne. W tej chwili kraje zachodnie, szczególnie te w Europie i Ameryce Północnej, są świadkami masowych napływów migrantów. Widzimy, jak te przepływy migracyjne przeciążają usługi społeczne, przekształcają społeczności i wywołują niepokoje społeczne. Ale jak opisano w raporcie o migracji zastępczej, dokładnie nie taki scenariusz liczą globalne elity. Agencja Migracji Zastępczej ONZ to w istocie broń demograficzna, którą forsują po to, by rozcieńczyć tożsamości narodowe i przesunąć władzę polityczną. W krajach takich jak USA i Wielka Brytania nie chodzi im tylko o rozwiązanie problemów starzejącej się populacji, ale o przekształcenie całego krajobrazu społecznego i politycznego. To część szerszej strategii centralizacji kontroli i podporządkowania narodów suwerennych globalistycznej agendzie. Ten scenariusz zakłada, że aby utrzymać potencjalny wskaźnik wsparcia, czyli stosunek osób w wieku produkcyjnym do emerytów, liczba wymaganych migrantów musiała być astronomicznie wysoka. Na przykład Japonia potrzebowałaby ponad 500 milionów migrantów do 2050 roku, aby utrzymać swój PSR. Tak jest 500 milionów. Unia Europejska potrzebowałaby niemal 700 milionów migrantów. Te liczby są oszałamiające. Całkowicie przekształciłyby struktury kulturowe, społeczne, polityczne tych krajów. Tak jak się to dzieje w Wielkiej Brytanii. Wielka Brytania już praktycznie naród Anglików jest 1/3 narodu. Nie ma Anglików. Są migranci, arabscy migranci, którzy wchodzą w struktury samorządowe, do polityki, do urzędów, tak samo jak robią PiS-PO, wprowadzając Ukraińców na wszystkie stanowiska i rozdając im pracę.
Let's be clear, this isn't just about
Ta masowa imigracja ma na celu wywołanie chaosu. Rządy elity wiedzą, że tak drastyczne zmiany demograficzne prowadzą do napięć, fragmentacji społecznej, utraty spójności narodowej, a w chaosie poszerzają swoją władzę. To wtedy wprowadzają systemy nadzoru, cyfrowe ID i globalne struktury rządzenia. Wszystko to jest połączone. Ludzie, kryzys tworzy potrzebę rozwiązań, a te rozwiązania zawsze dotyczą większej kontroli nad każdym aspektem naszego życia. Obecny kryzys jest zaplanowany.
Rządy takie jak USA i w całej Europie są zalewane migrantami w procesie, których ONZ sygnalizowała od lat.
They destabilize
Raport o migracji zastępczej to mapa drogowa, a to, co widzimy teraz, to wykonanie tego planu. Dlatego widzimy, jak globalistyczne organizacje, takie jak Światowe Forum Ekonomiczne, forsują otwarte granice, cyfrowe śledzenie i
mainstream media doesn't even bat an eye. Why? Because it's part of a much larger agenda.
zwiększony nadzór nad społeczeństwami. Proszę Państwa, wszystko to jest zaplanowane. Wszystko to, cały chaos, który wywołują na świecie, żeby zalewać nas i Arabami, i Ukraińcami, którzy tutaj według Paczenko mają podpalać Polskę. No proszę Państwa, wszystko jest zrobione, żeby wprowadzić identyfikatory cyfrowe i żeby czasem Ukraińcy, którzy będą przesłuchiwać tego filmu, nie pomyśleli sobie, że to jest szansa dla nich na życie, ponieważ nie ma dla nich szansy na życie, tak samo jak i dla nas. Zostaną zniewoleni, zaczipowani i tak samo jak my jesteśmy prześladowani, tak samo oni w nowym porządku świata będą wzięci za gębę i pod buta. Więc nie cieszcie się, Ukraińcy, że teraz wam dają troszeczkę odetchnąć i pokazują wam, że będziecie mieć wysoki socjal, możecie sobie wojować, jesteście bezkarni. Nie, wszyscy pójdą w nowy porządek świata. Ta wojna jest również skierowana przeciwko wam. I wy nie macie tutaj więcej do powiedzenia na razie. Na razie pokazują wam, jak wam jest tu dobrze i wy się tak cieszycie, bawicie się w Warszawie.
Europe, think again.
Na dłuższą metę będziecie wzięci za... Po to tu jesteście ściągnięci, żeby tu was zaczipować, żeby tu was zniewolić. Nie musi być na Ukrainie. Nie chcecie tam umierać? Będziecie to umierać. Także plan jest depopulacji na wszystkie narody, na wasz naród też. Więc nie cieszcie się, że będziecie zaprowadzać nazizm w każdym państwie i będziecie zalewać Europę i przejmować świat. Bo to jest głupiego rozumowanie ciemnego, biednego, głupiego człowieka. Nie będziecie mogli nawet pisnąć słówka, a jak wam zagrożą, że wam odbiorą socjal, to będziecie wszyscy robić to, co wam każą. Takim jesteście narodem, że za złotówkę, za hrywnę
Chciałam o coś zapytać, czy u was też jest taki problem, że nigdzie was do pracy nie chcą przyjąć, bo jest pełno Ukraińców?
Problem będzie narastał, powiem ci tak, Weronika.
No mnie na przykład wyrzucili z pracy przez to, bo na przykład zaczęłam się kłócić z Ukrainkami, one zaczęły mnie od psa polskiego wyzywać, wiecie, no to wszystko co najgorsze.
I przez to polska firma po prostu mnie wyrzuciła z tego, więc jakby ja tego nie rozumiem, nie?
Dobrze, nagłośnij to. Jaka w ogóle, wiesz, firma, jeżeli możesz powiedzieć, jeżeli ci, wiesz, żadne konsekwencje nie spotkają.
I to jest firma Milano, czy czekolada w Poznaniu, nie wiem, czy wiecie, gdzie to jest, no w Przeźmierowie.
No dokładnie.
No.
Trzeba takie firmy, które walczą z Polakami, niszczą Polaków, powiem krótko, piętnować i żeby znikały z polskiego rynku.
No to jest tragedia w ogóle, bo ile polskiej młodzieży, ile w ogóle ludzi pracy nie ma, bo wszędzie po tych firmach po prostu Ukraińcy się zagnieżdżają. Ogólnie tam były przepisy takie, nie? Bo to ta produkcja czekolady i w ogóle tam czekolada była produkowana na miejscu, no i nie można mieć ani paznokci, ani być pomalowanym, prawda? Bo potem wszystko z twarzy to się sypuje na to. Ale oczywiście Ukrainki i w ogóle, bo tam Ukrainka też jakby była takim kierownikiem nocnej zmiany i ona tak, rzęsy doklejane, kurde, buzia zmalowana tak, że w ogóle nawet nie było poznać to człowiek. A na przykład
Czyli podwójne standardy.
takiej Polce dawaliby 150 zł mandatu, bo za to mandaty tam były w pracy, więc ja tego nie rozumiem w ogóle. Agencja pracy powiedziała, że ona nic z tym nie może, ale tak naprawdę to oni ich przyjmują, prawda, więc no...
A jak się nazywała agencja pracy?
HR Consulting.
Myślę, że taki przypadek jak Weroniki należałoby nagłośnić z tutaj nazwy firmy, z tej agencji również. I fajnie, gdyby na przykład Weronika mogła w takim wywiadzie opisać całą sytuację. A może jeszcze jakąś masz znajomą, która w taki sam sposób została potraktowana. I
Tam były same Ukrainki. I jedna Ukrainka miała nam wystawiać po kartoniku przy tej taśmie, żebyśmy mogły pakować. I one wszystkie się tak ustawiły, nie, że mi karton kładły na odwrót, żebym ja miała więcej pracy, nie nadążała za tą taśmą, bo to cały czas leciało, a one sobie ustawiały poprawnie.
no,
I tak to była praca tam. Ja zaczęłam na nich drzeć się i powiedziałam to głośno, no bo ja z takimi ludźmi nie mogę pracować.
Jeśli mogłabym tylko dodać coś do wypowiedzi tej młodej dziewczyny, to to, że w miejscach pracy, w zakładach, w firmach, na każdym stanowisku, gdzie Polacy pracują z Ukraińcami, Ukrainki uśmiechają się w twarz Polkom, udają przyjaźń albo dobre stosunki, pracują w zgodzie, a po pracy albo jeszcze nawet w trakcie idą i skarżą do szefa. Spotkałam się nawet, że płaczą.
Płaczą, że są prześladowane, że są popychane, że są źle traktowane przez Polki. I wtedy pracodawca no, nabiera mocnego dystansu, że ktoś nie potrafi się przystosować do pracy. A jeśli chodzi, teraz chciałam jeszcze poruszyć jedną rzecz. Kiedy ja miałam pod obserwacją Ukraińców, to proszę Państwa, byli to ludzie, którzy wyjątkowo byli wredni. Również oczywiście spotkałam się z tym, że notorycznie byłam obsmarowywana, praktycznie nie mając z nimi kontaktu. A kiedy zwróciłam im uwagę, że dewastują mienie szkolne, to proszę Państwa, zrobiła się taka awantura, że Polki na mnie napadły. Polki tam z sekretariatu, bo to było w szkole. Polka z sekretariatu napadła na mnie, krzycząc na mnie, jak śmie zwracać im uwagę. To znaczy szkoła dopiero co odremontowana, odmalowana. Ja stałam na straży, że tak powiem, opieki nad budynkiem, jako że w tym miejscu pracowałam i miałam pozwolić, żeby Ukraińcy podpalali wszystko, dewastowali, a później z tego być rozliczoną, tak? No to tak się pracuje z Polkami i z Ukrainkami, proszę Państwa, dzisiaj w kraju. Także nie dziwię się tej młodej panience, że ona jest taka poruszona bardzo, bo problem jest bardzo duży. Mało tego, proszę Państwa, jeśli mogłabym Państwu opowiedzieć jeszcze jedną historię, kiedy to Ukraińcy zbierali się w grupki i szli fotografować domy, które im się podobają. No i mówili, że jak wejdzie tutaj armia ukraińska, to te domy wszystkie będą należeć do nich. A oprócz tego jeszcze, drodzy Państwo, na parkingu podjeżdżała nyska, busik taki stary i przerzucali broń z jednego miejsca na drugi. Poinformowałam dyrektorkę, poinformowałam swoich szefów, że takie rzeczy się dzieją, ale niestety, no, naszymi własnymi wrogami, drodzy Państwo, są ludzie w naszym narodzie. I tutaj by trzeba było zacząć od tego, żeby robić porządek z takimi ludźmi. Żeby tacy ludzie <laughs> no, nie mieli żadnej decyzji nad tym, co się dzieje, ponieważ no, my chcemy pilnować porządku, widzimy niebezpieczeństwo, zgłaszamy, że takie rzeczy się dzieją. Nawet tam Ukraińcy w prokuraturze mieli sprawy o różne tam przewinienia. Weterani wojenni, proszę Państwa, którzy w pobliskim sklepiku spożywczym grozili paniom ekspedientkom pistoletem, wyciągnęli broń i chcieli do nich strzelać, bo nie mieli pieniędzy na zapłacenie produktów, bo powiedzieli, że oni w Polsce wszystko mają za darmo, tak zostali poinformowani.
I proszę Państwa, chcieli strzelać. I nic się nie dzieje, nikt tego na policję nie zgłaszał, nikt się nie odzywa. Proszę Państwa, jak tak dalej pójdzie, to my nie będziemy mieli tutaj miejsca. Nie tylko wy, którzy prowadzicie firmy i zatrudniacie Ukraińców. My też nie będziemy mieli miejsca i wy stracicie te firmy, dlatego że Ukraińcy są gorsi niż... Proszę Państwa, to są Mongoły. Wy nie wiecie, co to znaczy być Mongołem i mieć z nimi kontakt. Dlatego jesteście tacy być może letni, ale od dziś radzę Wam, żebyście mieli oczy szeroko otwarte i jak najprędzej pozbywali się tych ludzi z miejsc pracy.